Powiem ci tak, <laughs> szedłem tutaj i był ten kamień, nie? No. I pomyślałem, a kurde, kamień, może coś będzie, wiesz, jak to w kamienie, nie? Wziąłem łopatę, chciałem go podnieść, ale on taki jakiś płaskawy z drugiej strony. I tam mówię, a to zobaczymy, ale nie mogłem go podnieść, go podtrzymałem na łopacie i wszedł Dominik, wiesz, podniósł go do góry i zobaczył tego łbem coś pod tym, a ja zobaczyłem tak kątem oka i z wrażenia kamienia również. Patrzcie, tu sobie z tej strony, wszyscy.
Podajcie z tej strony. Tu, chodźcie z tej strony.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Chodźcie wszyscy z tej. Patrzcie teraz.
Uwaga, 3, 4.
O kurwa.
O ja pierdziule.
O. Co? Oj.
Ale sztos.
To już rzucali, jak do miodu normalnie.
Ja to zobaczyłem między nogami.
Wow.
Wiecie, że to jest flaga Leibstandarte?
No.
Leibstandarte Adolf Hitler.